Cześć, z tej strony Rafał, Grom Combat System. Dzisiaj porozmawiamy sobie o typowej apteczce domowej i co powinna ona zawierać. Zapraszam. A więc apteczka domowa. Tak naprawdę to, co w niej się znajduje, zawsze powinno odpowiadać potrzebom, gdzie jesteśmy i z naszego doświadczenia. Tak? Jeśli ja mieszkam w bloku, nigdy nie będę się e, przystosowywał do sytuacji, jakbym był na wojnie. Z drugiej strony też nie będę się przystosowywał do sytuacji, gdybym był w lesie i na przykład rąbał codziennie drewno siekierą, ponieważ to nie jest, nie jest mój świat. Dzisiaj tego nie robię. Dzisiaj moim największym zmartwieniem w domu może być co najwyżej złamana noga, jeśli ktoś się przewróci. E, oczywiście e, taką typową rzeczą są jakieś zacięcia i do, na takie rzeczy się przygotowuję. Więc tak, wyłóżmy wszystko, co ja mam w takiej typowej apteczce. To jest moja typowa apteczka domowa. To nie jest żaden taktyczny pakunek, to jest zwykły koszyk, który ja trzymam w kuchni w jednym ustalonym miejscu. Jeśli coś się stanie każdemu z domowników, wie gdzie, skąd sobie może wziąć pomoc. A więc rozłóżmy to i porozmawiajmy sobie o każdym z przedmiotów. Słuchajcie, a więc tak, apteczka. Każdy ma oczywiście swoją teorię, jak powinna wyglądać. Ja nie mam w niej nic więcej, nic mniej niż to, co nauczyło mnie życie, że powinienem mieć. Ja jestem młody, może mnie jeszcze nauczyć dużo. A więc tak, po kolei, co ja tutaj mam? Oczywiście mam dużo plastrów w różnych rozmiarach, w różnych wzorkach. Plastry do docinania, już docięte, tak żebym mógł, nie wiem, wrzucić sobie w saszetkę, kiedy gdzieś idę. To ode mnie zależy tak naprawdę, czy ja je w ogóle wezmę, ale w domu tak naprawdę myślę, że nie zdarza się e, nic częściej niż jakieś zacięcie nożem w kuchni, e, zadrapanie przez, przez dziecko. Słuchajcie, każdy musi dostosować to do siebie. Ja mam tych plastrów naprawdę dużo. Następną rzeczą, którą e, ja mam u siebie, jest coś na oparzenie. Tak, w tym przypadku to jest żel. E, według instrukcji on uśmierza ból, skutecznie chłodzi, pomaga chronić przed infekcją. E, zawsze warto mieć taki środek, ponieważ myślę, że gotuję większość codziennie, więc też warto mieć jakieś zabezpieczenie, gdyby coś się tutaj oparzyło. Pamiętajmy, że dziesięć piętnaście minut pod wodą przy takim mocniejszym oparzeniu, pod wodą o temperaturze pokojowej też wystarczy i często takie preparaty też mają wymogę, że trzeba to zachować, więc również pamiętajmy, żeby czytać instrukcje. To, co ja mam poza tym, to jest chusta trójkątna, bardzo szerokie zastosowanie od jakichś W przypadku złamania ręki i usztywnienia tego, dodatkowo oczywiście w zestawie mam szynę. Ta szyna jest giętka, mogę ją docinać, w środku jest płaski pasek aluminium, który mogę sobie przyciąć i nawet gdyby coś się stało z samym palcem, mogę dostosować to. Ja mam taką szynę w kilku rozmiarach, nie są drogie, natomiast czasem mogą pomóc. Ja też lubię często chodzić na zewnątrz, w różnych warunkach, w górach, po lesie. Czasem warto mieć taką nawet małą szynę przy sobie. Dużo miejsca nie zajmuje, jak na wrzucić ją do plecaka, a może czasem pomóc, nawet jeśli nie nam, to komuś innemu. To, co też pomaga na takich wyjściach, ja na przykład nie mieszkam w domu, ale często jak ktoś ma dzieci, mieszkanie, podwórko, to może się coś takiego przydać. To jest preparat chłodzący, przy jakichś stłuczeniach lekkich i tak dalej, dobrze popsikać, chwilowo on daje ulgę. Oczywiście to, co musi się znaleźć w każdym mieszkaniu również, to jest coś do odkażania. Najczęściej to jest woda utleniona, ja też ją tutaj mam, ale częściej używam oktaniseptu. To jest środek do stosowania na skórę, na błonę śluzową, praktycznie wszędzie go można stosować, nie szczypie, co jest bardzo też ważne. Więc jak mam jakichś gości z moimi dziećmi, coś się stanie, mogę im bezpośrednio na, na ranę psiknąć i nie będę miał za chwilę wielkiej ilości płaczu. To, co również musi się znajdować, tak? Tego, o tym bardzo często zapomina się w domowej apteczce, ale pamiętajmy, że apteczka służy często też naszym gościom, bądź nawet może sąsiadom. To są rękawiczki. Jedna nawet para wrzucona może nam pomóc, ponieważ mogliśmy myć podłogę, ktoś się mógł zaciąć nożem, my chcemy pomóc tej osobie i nagle tymi wszystkimi środkami do dezynfekcji podłogi dotykamy tej osobie otwartą ranę. No, tutaj niestety nie jest to komfortowe. W tym momencie możemy szybko założyć rękawiczki, jesteśmy dla tej osoby sterylni. Co się oczywiście jeszcze u mnie znajduje? To są gaziki w różnych rozmiarach. Gazik służy tak naprawdę do zabezpieczenia rany, wchłonięcia jakiejś krwi, wydzieliny, która się wydostała. Oczywiście mam do zestawu bandaże, plastry, wszystko, żeby to zabezpieczyć. Gazy mam w różnych rozmiarach, są nawet zrolowane, które po rozpakowaniu stają się bardzo duże i mogą bardzo dużą ranę objąć. Poza takim typowym zestawem domowym mam rozszerzony go o zestaw do wyciągania kleszczy ze względu na swoją aktywność fizyczną oraz opaskę uciskową ze względu na to, że często w wolnym czasie chodzę na strzelnicę, ale to nie tylko to, że ma w nazwie Staza taktyczna, jak ją często nazywają, to nie znaczy, że ona jest tylko do zastosowania na wojnie, tak? Bardzo często zdarzają się wypadki komunikacyjne, w których występują duże krwotoki. W domu też może się stać coś takiego, jakieś nieszczęśliwe przycięcie dużych naczyń. Też warto mieć, ale pamiętajmy, że w apteczce powinniśmy zawsze mieć to, czego potrafimy używać. Nigdy nie mamy czegoś takiego, że tu miałbym defibrylator, e, miałbym jakieś e, urządzenia dziwne, e, super opatrunki jakieś, które e, koagulują, wszystko zamykają nam, robią e, narzędzia chirurgiczne, które, dzięki którym mogę komuś wyciąć wyrostek, bez sensu. Ponieważ ja nie jestem chirurgiem, ja jestem w domu, przygotowuję się na to, co może być w domu. Oczywiście ja jako student ratownictwa medycznego mam oczywiście trochę tego sprzętu zapasowego, mam swój plecak medyczny, ale on tak naprawdę jest ze mną wyjazdowo często. Natomiast w domu nie spotkałem się jeszcze z przypadkiem, żeby cokolwiek więcej poza tym zestawem mi się przydało. Oczywiście wszystko zależy od waszego, waszej rodziny i tego, gdzie mieszkacie. Więc co jest warto przeanalizować przy układaniu? Po pierwsze, ile osób macie w rodzinie? Jeśli to będzie, e, mieszkacie samotnie w kawalerce, wiadomo, że no niepotrzebne wam jest dwieście metrów plastra, dwadzieścia bandaży, e, dwieście rękawiczek. Te rzeczy dostosowujemy, ale jeśli macie na przykład małe dziecko, mieszkacie na, na przedmieściu, macie ładny, ładny ogródek i wiecie, że to dziecko za chwilę biega, wywraca się, coś tu mu może wejść w nogę, no to jednak jakieś pęsetki, coś do odkażania jednak potrzebne jest w większej ilości niż takiej osobie, która mieszka w bloku samotnie i, i tak naprawdę potrzebuje tylko coś, żeby czasem się zatnie przy goleniu bądź, bądź przy krojeniu czegokolwiek i, i wystarczy jej zakleić to zwykłym plastrem. Więc dostosowujemy wszystko do sytuacji. Nigdy na za dużo, nigdy za mało. Ciężko jest wybrać ten perfekcyjny środek, ale pomyślcie sobie, co przez ostatnie dwa lata stało się u was w domu takiego, że mielibyście, że wasze umiejętności pozwoliłyby zabezpieczyć to i co moglibyście zrobić, żeby mieć to w domu. Ja, tak jak wam pokazałem, to jest mój zestaw, który ja mam w koszyczku. Polecam sprawdzać zawsze daty ważności, ponieważ takie rzeczy nie powinny niby nic się stać dla nas tak realnie, żeby się przeterminowały, ale jednak warto zachowywać świeżość. Takie rękawiczki często rzucone raz, później po roku, dwóch, jak zapomnimy o tym, próbujemy to założyć, nagle się rwą i nie możemy komuś przez to pomóc. W tym zestawie, jak widzicie, nie ma leków.
Nie ma, ponieważ ja uznaję, że każdy z Was może mieć swoje alergie, każdy w Waszej rodzinie może mieć inne alergie, to Wy musicie sobie dostosować, jakie leki używacie. Ja również nie jestem farmaceutą, nie jestem lekarzem, żeby polecać Wam jakiekolwiek wyroby farmaceutyczne. Ja, jak widzieliście, pokazuję Wam tylko to, co możecie sami tak naprawdę w warunkach domowych szybko zaopatrzyć. Słuchajcie, trzymajcie się bezpiecznie. Do zobaczenia w innych filmach i zachęcam do oglądania filmików G C S u. Cześć!